Szanowni Państwo, mam zaszczyt zaprosić Państwa do obejrzenia drugiego już odcinka naszej nowej serii z cyklu Gość Telewizji Radom. W pierwszym odcinku gościliśmy pana Jacka Wrocławskiego, przedstawiciela firm ubezpieczeniowych, i rozmawialiśmy na temat ubezpieczeń zdrowotnych i emerytalnych. Ten temat w tym tygodniu będziemy kontynuować, a naszym gościem będzie pani prezes szpitala na Józefowie, pani Luiza Staszewska. Przy okazji chciałbym Państwa zaprosić do współuczestnictwa w tym programie poprzez zadawanie pytań. Wasze pytania możecie przesyłać na adres mailowy, który w tym momencie się pojawia na ekranie. I najciekawsze pytania będziemy zadawać naszym gościom, w tym oczywiście pani prezes. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka już w czwartek wieczorem.